Tak szybko przejdziemy. I uwaga, będzie jedna rzecz, za którą Marcina będę musiał no, w jakimś stopniu pochwalić. Jeśli chodzi o, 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 o zachowanie pewne, jeśli chodzi o, o film, nie?
Żeby
To może od tego zaczniemy, bo zaraz będzie pewnie też jakaś tam forma, niektóre rzeczy skrytykuję. Wydaje mi się, że tak jak zarzucacie Boxdelowi, że tam moderuje bardzo komentarze, ja też to zauważyłem, szczególnie przy tych początkowych filmach, tak wydaje mi się, że Dubiel on nie kasuje komentarzy. Czekajcie, na przykład te, co były najpopularniejsze zaraz po dodaniu, czy one dalej są? Tak, wydaje mi się właśnie, że on nie, nie ten, nie usuwa. I no, to jest akurat ciekawe, nie? Że... Bo, dobie, bo Boxdel to usuwa, a Marcin chyba właśnie nie. No dobrze, przejdźmy do oglądania.
wrócić do życia, muszę zamknąć ten etap, więc opowiem wam, jak się ma sytuacja. Na początku października, czyli już ponad miesiąc temu, przekazałem prokuraturze wszystkie możliwe informacje oraz materiały na temat tej sprawy. Były to
Ej, dziwnie ten film brzmi, czy mi się wydaje. Dźwiękowo. E, Drizzt, witam wśród wilków, au.
łącznie terabajty plików i wierzę, że jeśli doszło do jakiegoś przestępstwa, to sprawa zostanie wyjaśniona.
Chyba, chyba chodzi o echo po prostu.
Ja przed niczym nie uciekam. W internecie powiedziałem już praktycznie materiały na temat tej sprawy. Były to łącznie terabajty plików i wierzę, że jeśli doszło do jakiegoś przestępstwa, to sprawa zostanie wyjaśniona. Ja przed niczym nie uciekam. W internecie powiedziałem już praktycznie wszystko, co mogłem. Jak miałem osiemnaście lat, to byłem ultra głupkiem, ale nigdy nie kryłem P D F-a. Serio, ja po prostu
Znaczy wiecie, to ten film też jest robota ym, P R-owców. Yy, ogólnie Marcin od trzech lat jest w takiej agencji P R-owej. Nie będę mówił, kto obsługiwał y, pierwsze y, filmy y, Marcina, y, bo lubię tą osobę, y, a nie chcę, uważam, żeby w chuj straciła na tym jakby, no jakby powiedziałem prywatnie, nie, że ej, że już y, ciężko będzie mi traktować tą osobę jako takiego super P R-owca po tym, jak zrobił takie rzeczy. <laughs> W sensie takie pomysły wpadł. Ale na przykład tutaj widzę już taki dziwny myk.
przestępstwa, to sprawa zostanie wyjaśniona. Ja przed niczym nie uciekam.
Ja przed niczym nie uciekam. Przecież nikt nigdy Marcinowi nie zarzucał, że on przed czymś ucieka, nie? No nikt nie zarzucał, że on, nie wiem, ucieka gdzieś. Z... No chyba, że jak wtedy był w Rzymie, to ludzie tak pisali. Może mu chodzi o jakieś komentarze pojedyncze, nie wiem. Bo wiem, że ktoś tam wrzucał jakieś zdjęcia, że tam jest w Rzymie. O co wam chodzi, co z psem? Moim? No jest po operacji. A, bo no tak, na ostatnim live'ie przerwaliśmy, bo pies yy, do tego. To nie, jest po operacji, już jest git. Wszystko. Yy, który to już jest dzień po operacji? Szósty?
Uciekam. W internecie powiedziałem już praktycznie wszystko, co mogłem. Jak miałem osiemnaście lat, to byłem ultra głupkiem, ale nigdy nie kryłem P D F-a. Serio, ja po prostu byłem głupi i nie zwracałem uwagi na niektóre rzeczy i za to przepraszam. Nie postawiono mi w tej sprawie żadnych zarzutów, składałem zeznania w charakterze świadka, przekazałem wszystkie możliwe materiały i chcę zacząć znowu żyć.
Właśnie tutaj y, znacząca różnica, jeśli porównując do Boxdela jest, nie? Y, I to był duży błąd Marcina, że Boxdel kompletnie nie uderzał we mnie i Konopskiego, tylko się skupił na defensywie. A Marcin wystartował z atakami. O, a tu zmanipulowaliście, a tu to, a tu to, a tu to. To wiadomo, że my wtedy pokażemy, nie, nie zmanipulowaliśmy. I, i to się wtedy zaczyna. Poszedł jakby w ta, w, y, na kontratak Marcin postawił, do, y, Boxdel na defensywę. Teraz dopiero y, Marcin idzie w defensywę taką, że tutaj nie ma żadnych ataków w moją stronę ani w Konopa. Jakby od razu tak zaczął, to pewnie by był, byłoby zupełnie inaczej teraz.
Po wybuchu afery zachowałem się bardzo chaotycznie. Dodałem nawet film, przez który stałem
Bo wie, wiecie, teraz to tak wygląda dziwnie, że tak jakby próbował każdej możliwej linii obrony, przez co też wypada mniej autentycznie. W sensie, że najpierw właśnie taki atakujący, a mani- że chłopaki zmanipulowali, nie udało to się, to nagle płaczący film, yy, nie udało się, to teraz nagle trzecia linia, że a, no, bo ja miałem ciężkie dzieciństwo i tak dalej. I jakby to od razu poszło, no to może by ludzie inaczej na to patrzyli. E, że ta kolejność została tak. Boxdel niby też próbował różnych taktyk, nie? Że najpierw płacząca, tylko że to było takie racjonalne, że o dobra, popłakałem, ale nie będę yy, przeżywał, nie będę robił z siebie ofiary i to miał jakiś taki racjonalny, że niby wyszedł z tego, coś w tym stylu.
się memem. No cóż, czasu nie cofnę. Słuchałem się wielu osób, które doradzały, co robić, popełniałem błędy. Pora wyciągnąć wnioski i ruszyć dalej. A teraz zapraszam was na przejażdżkę po moim życiu, ponieważ chciałbym spróbować wyjaśnić wam, dlaczego jestem jaki jestem.
Bo mi się też wydaje, że Marcin współpracuje z P R-owcami, którzy są przyzwyczajeni do takiego P R-u dla marek może, nie? Że, yy, no, że nikt nie odpowie na to, albo nikt tego nie skomentuje. Yy, a tutaj jednak trafili na to, że przecież no, i ja, i Konop jesteśmy w stanie odpowiedzieć na film, yy, skomentować na live i tak dalej. I to jest dla nich chyba coś nowego. Ja nie wiem. Nie wiem. No, staram się jakoś zrozumieć tych P R-owców. Czemu były takie dwa pierwsze filmy dziwne.
Nie ma co się oszukiwać. W większości, gdy słyszysz Marcin Dubiel, czujesz niechęć i brak sympatii, a do głowy przychodzą ci same negatywne skojarzenia. Marcin Dubiel po prostu wkurwia ludzi. Dzisiaj opowiem wam, dlaczego tak jest.
Czy ja, że ten film powstanie taki, będzie dokładnie te rzeczy będą gadane, to wiedziałem już kilka dni temu. Bo właśnie yy, no tam różne osoby mi różne rzeczy szeptają teraz. Yy, I byłem właśnie ciekawy. W ogóle jeszcze jedna osoba związana z, z Pandorą miała dodać film. Yy, nie wiem, czemu nie dodała ta oso- osoba. Miała dodać w poniedziałek. Nie wiem, czemu się rozmyśliła ta persona. Czy to jest w montażu? Nie wiem. Bo byłem bardzo też ciekawy.
Owszem, jestem atencyjny i wiem o tym. Wzięło się to prawdopodobnie z mojego dzieciństwa i rozbitej rodziny, ponieważ zawsze starałem się walczyć o uwagę rodziców, którzy się rozstali. Przez moją atencyjność wielokrotnie cierpieli ludzie w moim otoczeniu. Nie jestem atencyjny tylko w mediach, ale w życiu prywatnym też mam z tym problem.
Nie widzicie. No ja teraz się utożsamiam, nie? Bo ja też z rozbitej rodziny, więc już o. <laughs> No ciekawe robią te schematy, nie? Ciekawe robią te schematy. Czyli Marcin to, za, jaki jest, yy, wini dzieciństwo. No często dzieciństwo ma jednak wpływ, nie? Na to, jak się kształtujemy.
Się rozstali. Przez moją
Za mało żalu w tym filmie? Bo reżyser jest inny już.
atencyjność wielokrotnie cierpieli ludzie w moim otoczeniu. Nie jestem atencyjny tylko w mediach, ale w życiu prywatnym też mam z tym problem. Zawsze chciałem, żeby wszyscy mnie lubili, a zazwyczaj kończyło się dokładnie na odwrót. W internecie zacząłem działać w dwa tysiące czternastym roku, kiedy miałem siedemnaście lat i odpowiadałem na Asku. Byłem młodym szczylem, który chciał zaistnieć w sieci. Od zawsze lubiłem się wydurniać i zwracać na siebie uwagę,
O, nie wiem, czy widzieliście takiego tweeta. Ja byłem w szoku, jak zobaczyłem. Twitter. I sprawdzałem, że to jest faktycznie na poważnie. Nie wiem, czy to widać. Życzenia w dwa tysiące szesnastym roku od Dubiela dla Stuu. Także ten, wszystkiego najlepszego, lamusie. Hajsu, subów, hot dwunastek i czego tylko chcesz. No cóż, tak to mogę tylko skomentować. No cóż, sprawdziłem na jego Facebooku, na tym fanpage'u, faktycznie to jest prawdziwe.
I tak właśnie zacząłem kręcić filmy na YouTube, no i ta przygoda z większymi lub mniejszymi przerwami trwa do teraz. Atencyjność. Ta cecha sprawiła, że jestem tu, gdzie jestem, choć pracuję nad tym, żeby kontrolować swoje atencyjne zapędy. Działania i reagowania w sieci uczyłem się na własnych błędach. Teraz młodzi influencerzy mają całe zespoły P R-owców i menadżerów, którzy prowadzą ich za rękę i pomagają uniknąć wpadek wizerunkowych.
Wiecie na przykład, że ja nie mam żadnego menadżera ani żadnego P R-owca? Nic, kurwa. Zawsze mi się jakoś źle działo z menadżerami i P R-owca nigdy nawet nie próbowałem mieć. Czy młodzi twórcy mają sztaby P R-owców? Nawet jak się jest w agencji, czy tam w, jak w jakiejś takiej sieci partnerskiej, to ta sieć partnerska nic nie, nie pomaga tak naprawdę. Więc ja nie wiem, czy, czy ma, e, młodzi twórcy. Trzeba zapytać tych Gracjanków, e, czy tam, kto to tam walczył? Gracjanek, tak? Czy oni, ci nowi tiktokerzy, mają?
Ja nie miałem takich doradców. Nikt nie powiedział mi, że założenie kondoma na głowę lub rozdanie Easy bezdomnemu jest nie na miejscu, a ja, tak jak mówię, byłem głupi i po prostu o tym nie myślałem. Chcąc zyskać sławę, nie liczyłem się z tym, że mogę dawać zły przykład i teraz ponoszę konsekwencje tych czynów. Nie dziwię się, że ludzie czują do mnie niechęć, bo nie ma zbyt wielu influencerów, którzy odjebali tyle co ja. Swoją atencyjnością, bezmyślnością i potrzebą wydurniania się sam dałem ludziom masę, bo nie ma zbyt wielu influencerów, którzy odjebali tyle co ja. Swoją atencyjnością,
Hmm. Tego to ja nie pamiętam. Dubiel znowu szokuje. YouTuber udawał, że jest w U S A, a był w Warszawie. A, yy, czemu tak? Kojarzę coś tam, że ktoś im jakieś zdjęcie zrobił, ale nie rozumiałem, dlaczego zrobili coś takiego. Jakby genezy tego yy, nie pamiętam. Że po co? No wiem właśnie, że tam była Lexi i jeszcze jakiś chłopak. Ale po co właśnie, że prank to był? Ale to kogo prankowali?
bezmyślnością i potrzebą wydurniania się sam dałem ludziom masę powodów do tego, żeby mnie nie lubić. Owszem, popełniłem te wszystkie błędy, lecz na koniec to właśnie one ukształtowały to, kim jestem. Gdy ktoś chce zostać lekarzem, idzie na studia, które przygotowują go do jego zawodu. Ja nie byłem w stanie się do tego przygotować. Zrobiłem te wszystkie głupoty i musiałem ponieść konsekwencje, żeby nauczyć się reagowania.
Mój content ma wpływ na ogromną liczbę osób. Teraz, gdy mam dwadzieścia siedem lat, umiem zobaczyć niektóre rzeczy, ale kiedyś, gdy sam wychowywałem się ze swoimi widzami i byłem pod wpływem walki o status w internecie, nie widziałem.
O, Sylwek, nie boisz się, że Peverly przerwie twoją walkę? A, okej. Yy, dostałem informację, znaczy, żeby była jasność, yy, bo wiecie, mówiłem dzisiaj na, na tym, że Krzysztof jakby też, yy, nie wiem, czy jest mu trochę wstyd, czy ma wyrzuty sumienia, że do całej tej sytuacji dopuścił, że Krzysztof postanowił zrezygnować z funkcji prezesa Fejmu. Yy, nie wiem, czy finalnie zrezygnuje, ale wydaje mi się, że tak. Natomiast ja nic takiego nie oczekiwałem. Ja nie mam pretensji do Krzysztofa. Jest mi po prostu trochę przykro, że yy, no, że zaplan- no, uczestniczył jakby w, w takiej troszeczkę pułapce na mnie. Jakby wiedział, że ta pułapka będzie i tak dalej. Yy, nie, nie wiem, skąd ta decyzja u niego, żeby odejść od tego, w sensie z, z funkcji prezesa. Natomiast, żeby była jasność, to, że ktoś rezygnuje z funkcji prezesa, to nie znaczy, że się pozbywa udziałów. No, dalej będzie członkiem pewnie zarządu i tak dalej. I dalej będzie działał przy Fejmie. Ja uważam, że Krzysztof ogarnia tam robotę. Dosyć yy, okej, nie? I kto będzie nowym prezesem? No obstawiam, że jeżeli Wojtek Gola honorowo chce zrezygnować, mimo żeby bez problemu wygrał e, fotel prezesa, no to że Rafał pewnie będzie. No albo Meduska, nie? To jeszcze nie wiadomo.
Działałem pod wpływem emocji i kierowałem się tym, co podpowiadała mi intuicja. W internecie trzeba szybko podejmować decyzje, a to nie pomaga w byciu autentycznym. Nie jesteś w stanie zaspokoić wszystkich, a każdy oczekuje od ciebie działania. W takiej sytuacji wytwarza się ogromna presja, a ja często nie potrafiłem sobie z nią po prostu poradzić. Wszystkie te
Skellige, witamy wśród wilków.
rzeczy doprowadziły do tego, że można postrzegać mnie jako osobę odklejoną od rzeczywistości i pewnie tak jest. Swoją historię zbudowałem na swoich błędach. Nie jestem tą samą
Co, co? Jaki wpis to był żart? Sylwek nie uważa, że ten wpis to mógł być żart, bo takie łączenie wszystkiego... Nie, nie, nie kumam widzu, bo być może oglądasz live'a do tyłu jakoś i może gadasz o tym, o jakiejś poprzedniej mojej myśli.
osobą, którą byłem dziesięć lat temu i za dziesięć lat również będę kimś innym. Biorę na klatę to, że często
Co wy w ogóle gadacie, że przerywa dźwięk? Nie ma takiej możliwości raczej. Już patrzę. Wataha.
Wataha. Nie, nie, nie kumam, widzu, bo być może oglądasz live'a do tyłu. Jak... Nie, ja się tak jąkałem, że nie, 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 nie kumasz, widzu. To ja po prostu się tak zająknąłem, lol. <laughs> Mocne.
Zachowałem się jak głupek i zaczynam nowy rozdział.
No dobra, no i ten film taki już przyzwoity, bym powiedział. Jeżeli by to powstało na początku, ten film, no to by chyba lepiej Marcin na tym wszystkim wyszedł.
Bują go do jego zawodu.
Ten pierwszy był bardzo niepotrzebny. I trzeba tutaj pamiętać, że ten pierwszy to mu doradzali kurwa P R-owcy, nie? Ten pierwszy film. To jest dziwne, nie? Czekajcie, ja przez was sobie powyłączałem jakieś rzeczy. To są chyba żarty z tym, że przerywa dźwięk. Nie podobają mi się te takie żarty, widzowie. Sprawdzam ostatni raz. Jeżeli nic nie przerywa, to... Yy, sprawdzam ostatni raz. Jeżeli nic nie przerywa, to... Yy, chciał. Czekajcie, ja przez was sobie powyłączałem jakieś rzeczy.
Się ogromna presja, a ja często nie potrafiłem sobie z nią po prostu poradzić. Wszystkie te
Skellige, witamy wśród wilków.
rzeczy do
Nic nie przerywało. Dobra.